Ostatnio przechodząc się po mojej bazie zauważyłam, że nie mamy żelaza. Także w dzisiejszym odcinku zbudujemy gigantyczną farmę żelaza. Na samym starcie musimy opróżnić szalkery z poprzedniego odcinka, ponieważ przydadzą się nam potem, bo będziemy dużo surowców zbierać. Następnie farbujemy szalkery na żółto, ponieważ w nich potem będziemy kolekcjonować piasek. Do farmy golemów są potrzebni oczywiście villagerowie, więc kradniemy ich z wioski. Okazuje się, że musimy wykopać tunel, żeby ich przetransportować do naszej bazy, więc tak robimy. Kiedy mamy już dwóch villagerów, tworzymy beacon i wykopujemy pomieszczenie, żeby ich potem tam rozmnażać. Uff, skończone. Tworzymy kilkanaście łóżek. Dokładnie potrzebujemy czterdziestu ośmiu villagerów, więc rozmnażanie ich trochę zajmie. Jako że nie mamy czym ich rozmnażać, no to pierwsze co robię, idę ogarnąć sobie jakieś emeraldy. Na początku robiłam to z patyków, ale potem stwierdziłam, że możemy zrobić pole marchewkowe, które będzie o wiele lepsze. Więc tworzymy pole marchewkowe. No i mamy teraz rzeczy, aby rozmnażać villagerów. Chwila, wkujemy sobie na naszej farmie gunpowdera, żeby go trochę uzbierać, bo będziemy dużo latać w tym odcinku. Zbieramy marchewki i rzucamy co jakiś czas naszym villagerom. I tutaj po prostu czekamy, aż villagerów będzie czterdziestu ośmiu co najmniej. Więc tu się dzieje miłość cały czas, coraz więcej miłości.
Na co się gapisz?
Yy, no i kiedy miłość jest na wystarczającym poziomie, to wyrównuję miejsce na naszą super nową farmę. Ona powstanie na spawchunku, dzięki czemu zawsze będzie pracować. No i kiedy wyrównaliśmy już trochę teren, możemy zacząć budować naszą farmę. Działa ona na takiej zasadzie, że są cztery takie lejki, pod każdym lejkiem jest trzech villagerów i jeden zombie. Jako że villagerów już mamy, niedługo będziemy ich sprowadzać, ale najpierw zbudujmy cały szkielet farmy. Powstaje ona z cobblestone'a, ponieważ i tak ona będzie zakryta, tego cobblestone'a nie będzie widać, więc ten projekt będzie epicki. Więc trochę kobla, trochę ścianek, trochę wody, aż dochodzimy do ostatniego, czwartego poziomu, gdzie dajemy furtki, rozlewamy ostatni raz wodę, dajemy glowstone, żeby tutaj nie respiły się moby. No i sama farma jest gotowa. Teraz u góry musimy zrobić sufit, żeby nam woda nie zamarzała, nie zamieniała się w lód. Także robimy wielki sufit z półpłytek. Aha, jakaś impreza chyba. No i wszystko gotowe. No prawie wszystko, ponieważ jak powiedziałam, nie wykopałam tego do końca, więc dalej zaczynamy wyrównywać teren, tworzyć dirtowe schody, ponieważ w farmie brakuje dwóch rzeczy, zombie i villagerów, więc pierwsze co będziemy robić, to doprowadzać villagerów. Także zrobiliśmy dirtowe schody. Następnym krokiem jest w ogóle ogarnianie emeraldów, żeby kupić name tagi, jak widzicie na moim pasku. Potrzebujemy ich szesnaście, bo tylu zombiaków będzie w naszej farmie. Jako że nie miałam za bardzo opcji pozyskiwać emeraldów jeszcze na tym świecie, musiałam kopać drzewa i sprzedawać marchewki. Lecz po chwili udało nam się kupić ostatnie name tagi. Niszczymy beacon, a mianowicie pozyskujemy złoto z naszego beaconu, żeby stworzyć tory napędzające i wykładamy je na naszej drodze z dirta.
Ech, jak zwykle. Następnie naszych villagerów zaczynamy prowadzić już do swoich celów, w których zostaną na całe życie. Także sprowadzamy villagerów po kolei. Trochę to trwało, bo musimy ich sprowadzić czterdziestu ośmiu. Kolejni villagerowie done. No i to był ostatni villager. No i zaczynamy sprowadzić po kolei już zombiaków, także jak się nam udaje kogoś złapać, to go sprowadzamy. Jak widzicie, tutaj jest mnóstwo mobów i dużo zombiaków. Próbuję ich jakoś strapować, żeby ich doprowadzić do naszej farmy. Niestety zaczęły nas atakować fantomy, które popsuły nam kompletnie plan, ale kilku udało się strapować i wysyłam ich po kolei w miejsca, w których powinni być. Niestety zrespił się golem i wszystkich moich zombiaków wytłukł. Kolejny zombiak. W sumie po ilości znikających nametagów w moim ekwipunku możecie zobaczyć, ile ich doprowadziłam. <laughs> Jednak nie używałam nametaga na wszystkich, z tego względu, że niektórzy trzymali coś w ręce, ale zrobiłam miejsce na razie tymczasowe do zbierania surowców. Ło, ile tych iron golemów tutaj jest, trzeba ich w końcu upuścić. Dodajemy tabliczki, lawę, no i spuszczamy tych golemów na dół. I to jest wydajna farma żelaza. Wieczorem dalej walka z zombiakami. Uff. Ale po czterech godzinach udało się doprowadzić wszystkich do swoich celi i farma działa. Także skoro działa, teraz czas zacząć dekorować ją. Więc dekorowanie rozpoczynamy od endu, a mianowicie musimy sobie tutaj ogarnąć cały shulker box łopat z efektywnością co najmniej trzy i unbreakingiem trzy, ponieważ będziemy potrzebować ich do zbierania szybko sandu. Więc ogarniam sobie wszystkie łopaty, które mogę. Trwało to chwilę, ale postawiłam sobie enchant przy farmie endermanów, dzięki czemu poszło to w miarę szybko. W netherze stworzyłam portal, który przeniósł nas na pustynię i tutaj musimy czterdzieści shulkerów uzupełnić piaskiem. I ktoś powie, masz kopiarkę przecież, a ja powiem, wiem, ale raz w życiu chcę chociaż na tej serii wykopać legitnie sobie sand, a nie go duplikować. Także kopiemy sand. I to wszystko trwało aż pięć godzin, kopanie tego sandu, szczególnie że nie mieliśmy tylu shulkerów i musiałam na dwa razy to robić, ale w tle słuchałam sobie jakiegoś podcastu i szło to całkiem szybko. I nie myliłam się, prawie cały shulker box łopat poszedł na to kopanie. Potem jak udało nam się wykopać pierwsze dwadzieścia shulkerów, przeniosłam je do naszej bazy, opróżniłam shulkery i dalej kopanie piasku. Ale co dalej się stało z tym piaskiem? Ano to, że musiałam je zanieść ze sobą do netheru, postawiłam tam dużo piecyków i musiałam wszystko przerobić na szkło, także to też trwało około cztery godziny, ponieważ nie mieliśmy żadnej przepalarki. Stack się przepala osiem minut, a my tych stacków mieliśmy no bardzo dużo. Także ładuję wszystkie piecyki, tylko czekam, aż się przepali. Dlaczego w netherze? Ponieważ lawa jest najlepszym źródłem paliwa tak naprawdę i bardzo łatwo jest do pozyskania w netherze. Także wszystko przepalajcie w netherze, moje drogie dzieci. <laughs> Teraz zbieramy sobie rzeczy, które będą nam potrzebne do stworzenia naszej super obudowy do naszej farmy. Jako że szkło już mamy, to następną rzeczą ciężką do zebrania jest deep slate. Około dziesięć tysięcy sztuk go potrzebujemy, a jako że nie da się go wydobywać instant, tylko trzeba go jednak kopać, no to zajęło nam to też troszkę czasu. Godzinkę tutaj bym dodała.
Spokój tam. Ten deep slate potem musieliśmy przerabiać na różnego rodzaju rzeczy w stone cutterze. Musieliśmy pozyskać jeszcze trochę stone'a. Wszystkie rzeczy zaczynam przygotowywać. Następnym blokiem na naszej liście był ametyst. Był bardzo blisko schowany naszej bazy. Potem trochę węgla na pochodnie. Trochę shroomlightów z netheru, też będą potrzebne. Przepalamy te stone na smooth stone. Pozyskujemy trzy tysiące pięćset grasu i sześć tysięcy dirtu. Jako że dirt mieliśmy po poprzednim projekcie, to praktycznie pozyskujemy tylko gras. Patrzcie, ile już się tego żelaza zebrało. O lol, dobra, trzeba je wszystkie przerobić, ponieważ bloków żelaza też będziemy potrzebować trochę do naszego projektu, około trzysta sztuk. W międzyczasie też zbieram z naszej bazy konkret, który będzie nam potrzebny. Jako że po poprzednim projekcie trochę nam go zostało, to nigdzie nie musiałam się wybierać, tylko wszystko udało mi się zebrać ze skrzyń. Jeszcze trochę drewna to zawsze się przydaje. Zabieram beacona, którego postawiłam wcześniej. Dodaję więcej skrzynek do naszego grindera, bo potrzebujemy nitek i kości. Także sesja awkowania trwała jedenaście godzin. No i po jedenastu godzinach mamy bardzo dużo kości, a one są nam potrzebne do mączki kostnej, aby, jak widzicie, bardzo szybko zbone mealować sobie różnego rodzaju roślinki. Dokładnie roślinkę różową i roślinkę magentową. Te dwa kolory nam będą potrzebne, ponieważ te kolory musimy przebarwić nasze szkło. dwadzieścia szalkerów różowego szkła i dwadzieścia szalkerów magentowego szkła. I robiłam to autoklikerem, bo jakbym miała klikać na te kwiatki tyle razy, to by mi się nie chciało. Ale szkło jest gotowe. Następny krok to czterdzieści tysięcy białego konkretu, którego nie mamy, więc tak wygląda nasza farma, jeżeli chodzi o kopiowanie konkretu teraz, a tak wygląda teraz po godzince pracy. Także niech się duplikuje, tak jak tutaj widzicie, wszystko działa poprawnie i duplikowanko o dziwo zajęło tylko godzinkę. Ale więcej zajęło niestety przerabianie powder concrete'u na zwykły konkret, ponieważ musiałam to zrobić ręcznie, gdyż nie ma żadnej maszynki jeszcze, bo ten świat nie jest tak rozwinięty i to zajęło mi grube sześć godzin. No ale nie będę wam pokazywała pięć godzin czy sześć przerabiania tego konkretu, więc następna rzecz. Następna rzecz to już budowanie naszej farmy, ponieważ mamy wszystkiego, więc na początku zbudujemy taki kwadrat, w którym zamkniemy naszą farmę z białego konkretu. Oczywiście nie będzie to potem sam pusty kwadrat, ale na razie kwadrat nam posłuży jako pokazanie wam, o co chodzi. No, także zbudowaliśmy na razie tyle, teraz zaczniemy robić takie, jakby można powiedzieć, ząbki. No i tutaj właśnie buduję te ząbki, o których mówiłam. Jest to czasochłonne i musiałam co chwilę latać z boku, żeby zobaczyć, czy to dobrze wygląda. W efekcie finalnym doleciliśmy do takiego momentu. No i jak widzieliście ten efekt, to potem wyżej też musimy wyłożyć konkret. No i wygląda to obecnie tak. Na razie taki pusty kwadrat, ale ma jakiś kształt już. Następnym krokiem właśnie jest dodanie efektu mgły, używając różowego i magentowego szkła. Także najpierw magentowe szkło idzie sobie na pierwszą warstwę w środku tego naszego kwadratu. W tych miejscach, w których właśnie ten kwadrat prześwituje, to będzie bardzo ładnie wyglądało. Także z daleka teraz to wygląda tak. No ta kostka dostała trochę uroku, ale jeszcze trzy warstwy szkła. Czyli najpierw różowa, potem fioletowa, a raczej magentowa, no i znowu różowa. Cztery warstwy szkła pokażą nam super efekt mgły.
No i teraz wygląda to tak, no ten fog efekt jest super, ale dalej jest pusty ten kwadrat, więc coś tu trzeba dodać, a raczej prostokąt. W środku wygląda na razie tak ta farma, golem sobie spada, <laughs> trafia do naszego sortownika, który jeszcze nie jest nigdzie podłączony, więc wygląda to super. Jako żeby dodać trochę uroku tej farmie, na bokach tego kwadratu budujemy sobie golema, który jest przypięty łańcuchami i trzyma kwiatek. Z drugiej strony robimy totalne lustrzane odbicie tego, a na froncie powstaje oto wielki, totalnie wielki golem trzymający miecz. Dodajemy jeszcze sztabkę żelaza, żeby było wiadomo, że no tutaj powstaje żelazo. Na dole też zaczynam wykładać teren, ponieważ jak widzicie jest on strasznie brudny, po to był nam gras potrzebny. Dodajemy różnego rodzaju ścieżki i budujemy jeszcze dwa mikrogolemy, które będą przywiązane do podłoża. A efekt finalny prezentuje się tak. Tu mogło być epickie zakończenie, ale zapomniałam jeszcze dodać systemu sortującego, więc podpinam po prostu hoppery do tej farmy. A, i jeszcze formuję teren, żeby naturalniej to wyglądało, plus właśnie sieję gras za pomocą mączki kostnej, żeby dodać też tutaj trochę życia i z daleka to wygląda tak. I to jest finalnie koniec tego projektu. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę, komentarz. Trzymaj się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!